Halo, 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 hi guys, cześć, siemano, z tej strony Chair Slayer The PRO, Chayer, a dzisiaj sobie gramy znowu w Dead by Daylight, tego killer, gdzie otóż kupujemy sobie, no, nowego kosmetyka, tak, kosmetyka, nie killera, przepraszam widzowie, no, kupimy sobie, kurde, ten też jest fajny, w ogóle tego kosmetyka powinienem kupić, on jest najlepszy do regionu. Ten w ogóle też jest fajny, taki, że jesteś takim potężnym ziomkiem, to też jest taki fajny pana, tu masz takie łóżka, tu to jest takie mech i też jest fajne. Ej, w sumie na to mnie stać, ale daj jeszcze taki najbardziej spocony skin. O, dobra, to jest taki najbardziej spocony skin. Czy na pewno chcesz odblokować swój śmiertelnego kociaka? Jasne. O kurde, <laughs> i ta maska jeszcze. Ja nie wiem, powinien mieć jakąś lepszą maskę do tego, ale sami widzicie, nie stać się na lepszą maskę, nie wiem. O, to jest idealna maska do tego. Ewentualnie ta jeszcze byłaby spoko. Albo coś takiego, albo nie wiem. O, ej, w sumie to nie jest takie złe. No ale w skrócie, o, albo, o, dobra, to też jest piękne. Albo co, dobra, przeciągam. Zmienię sobie perki i możemy zacząć grę. Dobra, żeby nie było, że gram cały czas tym samym, to w sumie tylko jest jeden perk, który zawsze gram, czyli wezwanie pielęgniarki, ten Nurse Calling, mamy dysonans, mamy dreszczyk emocji, skok napięcia i tu mamy builda w sumie taki, nie wiem, kasetowy lekarz, że poszedłeś do lekarza, on cię zbadał i potem sobie puściłeś muzykę, bo poszedłeś do sklepu z kasetami, no. Kasetowy lekarz, tak nazwałem tego builda. No co nie, no i czekaj, trzeba tutaj, o, no i dobra, teraz można grać, teraz można grać, czekaj, nie, nie można grać. Trzeba sobie jeszcze coś tutaj ustawić. No i dajesz jeszcze tą lesbijską flagę dumy, dobra, teraz rzeczywiście można grać. Można? Można, dobra. Dobra, ej, w ogóle te bomby, nie wiem dlaczego przypominają mi, jak na to patrzę, to albo bomby z Isaaca, albo jakieś bomby z jakiejś takiej gry na telefon. Dobra, teraz powiem, że w sumie Legionem trochę dawno nie grałem. Co nie? W sensie nadal ogarniam podstawy, to nie jest jakiś najtrudniejszy killer w grze. Jakby też mogę trochę bardziej lamić przez to, że mam światło w pokoju. O, i dysonans nam od razu pomógł, pa na to. W sumie dysonans jest dobrym perkiem, jakby się zastanowić. Jakby to, że ci pokazuje ten, jak jakiś dwójkę graczy naprawia gena, no to jest spoko akurat. Nasz kasetowy lekarz tutaj powinien ich wszystkich zniszczyć. Tak wam powiem. Kurde, na temat mojego builda. Tutaj ktoś uciekał chyba. Nie, no telefon mi spadł w takim momencie. Co to ma być? O, siema. Okej, przeskoczyła ta osoba. Użył tego od razu po prostu, wiecie? Zróbmy to samo co ta osoba. I uwalnimy. No i pięknie.
Dobra, weźmy tutaj tą osobę z szafki. I serio to była druga osoba w szafce? Ja nie wierzę. I cały team się tutaj schował. A to dla mnie nawet lepiej. Czekaj, to jest za... Ja go powieszę, to ja telefon ten poprawię, żeby mieć tutaj wygodniej. Kurde, ale ten nasz hak się prezentuje. No, bez kitu, czekaj, już poprawię sobie tylko telefon. Mam nadzieję, że teraz mi nie spadnie. A jak przed chwilą tutaj taki fail na odcinku mógł być grany. Chodźmy zobaczyć, czy tutaj na pewno nikogo nie ma. Chyba nie. Nie wiem, nie wiem. Tak szczerze, to moja postać to ledwo co wydaje. O, widzę w ogóle, że ten skin ma pomalowane paznokcie na ten. Na fiolet. Violet. Jakby to nawet można było powiedzieć. Dobra, zróbmy tak. Jak się uda, to ja bym od razu walnął po prostu tego tutaj. O, ser, widzicie moją myszkę na lewo? Kurde, bo mi się coś popsuła z aplikacją do tego. Dobra, ja mam pomysł, po prostu zróbmy tak i ją walnijmy. Okej, bez większego problemu. Trudno, dobra, dzisiaj będziecie mieli pokazaną dosyć często jakąś myszkę. No niestety, bywa czasem, bywa. A co? A to mi przerwało? Ale to jest idiota w takim razie, pa. Normalnie gość będzie drugi raz teraz wisiał. Czekaj, ja mam genialny pomysł. Powieszę go, na szybko zrestartuję tą aplikację, żeby ta myszka mnie nie wkurzała, co nie? No, profesjonalni ludzie robią to właśnie coś takiego na tym. No i nadal mam to na drugim ekranie. Dajesz cokolwiek OBS-a. Ale profesjonalny ten. No i super, nie znikło. Wow. Jestem z tego powodu strasznie zadowolony. Ktoś gdzieś naprawia w dwójkę gena? Nie. Ale ja bym poszedł kopnąć tego, bo... O, ktoś tutaj był przed chwilą. Ktoś tutaj był przed chwilą, ale nam chyba uciekł. Albo jednak nam nie uciekł. Jednak tutaj zdradził tutaj swój wizerunek. Tak szczerze nie miałem pojęcia, czy ona tu ma paletę. Jakby... Dobra, robimy tak. Aha, nie trafiłem jeszcze. Co za fail, co za fail. Okej. To było strasznie głupie z strony tej osoby. Kurde, ja nic nie widzę. Tyle wam powiem. Że dosłownie nic nie widzę, a tam widzę, że dalej we dwójkę robią gena. Dobra, ja raczej zaraz trafię. Niestety ma tutaj paletę, z której nie skorzystała ta osoba. Taka jest największa idiota, Pipi Mysza. Jak to ogląda Pipi Mysza, to wie, że było można użyć tutaj tak zwanego... Widziałem tutaj jakiś hak w pobliżu. O, dobra, to jest hak. Nie widziałem go.
I co tam widzę, że tam tego gena naprawiają. To idźmy do niego jak najszybciej. Jak we dwójkę go naprawiają, to dla nas nie jest za fajnie. Najgorsze jest to, że ja ich totalnie nie widzę, gdzie oni mi uciekli, serio. Przez to, że... O dobra, tu jest jeden typ. No co to widzicie, jak on się tepnął? Widzieliście to, jak on się tepnął u mnie? Dobra, przynajmniej go trafiłem raz. Tyle też starczy. O, tutaj widzę, że ktoś był przez chwilę, przez moment. Jest tutaj ta... Aha, była w szafce. Świetnie. A, jeszcze da mi się oślepić, najgorzej. Ale ważne, że ten, każdego mam walniętego. Mógłbym teraz użyć tego mojego szału na tym Legionie, ale... Not worth it. Czy ten gościu będzie trzeci raz wisiał? Czego nie tego, co on teraz będzie trzeci raz? Chyba? Ja, bo to jest ten, co będzie trzeci raz wisiał. Dobra, zróbmy tak, to on się nabierze i tam ucieknie dalej. To dla nas nawet będzie to lepiej. Niestety on idzie w takie miejsce, że tam nic niestety nie widać. Chociaż dobra, jest tutaj kominek, więc... Czy aż tak nic, to nie powiedziałbym. O nie, tam gena robią. Nie, dobra, to trzeba się wrócić, bo jak w sumie każdego mam na hita teraz, a nikt się raczej nie będzie leczył, tak obstawiam, bo jak patrzę, jak oni raszują te wszystkie geny, to dla mnie to jest nawet lepsze. Jak oni właśnie tak grają, jak teraz. On tutaj jest, dobra. To weźmy go. Czy jest tak tutaj na górze? Zrespił się? Niestety się nie zrespił, ale tu jest obok, dobra. To weźmy tutaj zanieść go na ten obok. Nie no, tak szczerze, skiny w Dead by Daylight do killerów są... Nie takie se. O, i powiem wam, dlaczego skiny do właśnie killerów są raczej słabymi skinami, w sensie... Bo jedynie co będziesz widział, to jak masz tego skin do broni, co nie? A jak masz skina właśnie do killera, typu nie wiem, zmienia ci całą tą twoją postać, to ty nawet tego nie będziesz widział. Nie wiem, jaki killer mógłby zobaczyć ten pełną wersję siebie. No pewnie tamten jakiś skinów naprawiają. A jak miałbym obstawiać. Chodźmy tutaj ten. A nie, on się już niszczy, to nie trzeba. Zdejmujecie ktoś? Nie wiem, ale gena naprawili, więc niedobrze. Obstawiam, że będą teraz iść po niego albo do tego gena. Ja bym zaryzykował i poszedł na tego gena w takim razie. Chyba nikogo tu nie ma. O, tam ktoś był. O, ucieka przede mną teraz, no i świetnie. O dobra, mamy ją. No i pa, bez problemu. Pipy mysza, nie wiem. Nie wiem, co to jest za gracz, on chyba totalnie w grę nie ogarnia. No i nie, no widzicie to okienko teraz zauważyłem ten. A, wiem dlaczego. O, teraz wam naprawiłem. O, dobra. Teraz powinno wam wszystko działać i to okienko znikło. Ja nie wiem, co ja robię, ono zaraz mi ucieknie w takim tempie. Albo jednak nie.
Albo jednak nie. Dobra, uczymy ten zdolności po prostu do przemieszczania się, bo do tego też ta zdolność jest dobra. Okej. Nie, ja nie wierzę. Dobra, rzucaj paletę, debilu. O, rzucił, dobra. Jednak pomyślał. Dobra, kopnijmy teraz sobie to. Trzeba... O! Ten cer tutaj stał? Ziomek. Powiem tyle, jesteś idiotą, bo skoro tutaj tak stałeś. Normalnie gościu mógł se ten, mnie jakoś tutaj pokonać, a on naprawił gena. Co on myślał, że będę się z nim wiecznie ganiać? A nie wiem. Dobra, ja jego wieszamy tutaj drugi raz, no i co? Używamy zdolności, żeby się tam przemieścić do tego gena, bo ja tutaj nie widzę innego. Kurde, ale fajne są te rączki na tym skinie, takie rękawiczki mam. No, różowe. Podoba mi się ten skin. O, już widzę, że jak usłyszeli mój terror radius, to uznali, że nie, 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 nie naprawiamy tego gena. A przynajmniej jedna osoba już nie naprawia. Ciekawe, czy mnie zbejtowali. Nie, na pewno tu ktoś musi być. Dobra, chodźmy szybko do niego, bo obstawiam, że ktoś będzie go zaraz chwilę zdejmować. Dobrze, że przynajmniej tego gena aż tak mocno nie zaczęli naprawiać. Czekaj, gdzie oni mają wszystkie... Tam jeszcze jest jeden gen. O, właśnie. Będę zaraz zdejmować tego typa. Dobra. Czy to jest znowu pipi mysza? Jeśli to jest pipi mysza, to przepraszam cię, ziomuś, ale... A serio? Nie udało się trafić? Kurde, udało się. Dobra, weźmy tutaj tak, zróbmy, żeby... Dobra, ja mam pomysł, po prostu przejrzyjmy tutaj tą animację, co nie? I kurde, ej, jak się postaram, to się uda nawet trafić ją. A, dobra, nie mogę się tak z nią ganiać, jeśli naprawiał gena, lepiej się skupić na genie, taka prawda, widzowie. Siema. Dobra, pięknie, pięknie. Ja widzę, że gen się zaczął już niszczyć. Staniemy w tą stronę, żeby tutaj nie dostać obrażeń z jakiegoś granata, co oni mają i trzeba właśnie powiesić tutaj na jakiś najbliższy hak, co mamy, czyli ten na przykład, bo ten jest tutaj strasznie blisko. No i kolejny gencor był ten. Żegnaj pipi mysza, miło się grało, ale ten, oj niestety naprawili. On się niszczy, ta, niszczy się. Teraz mam pytanie, czy oni jak mądrzy gracze gdzieś poszli na koło? Ta, zrobili to. Jak właśnie mądrzy gracze, że poszli na koło. O, kontrola gniewu, jakiegoś questa se tutaj widzę, że robię. Nie naprawiałem. Okej. O kurde, dlaczego nagle zaczął mnie tepać? No ej, halo.
Dobra, nie straciłem typa z zasięgu. A może straciłem? Dobra, czekaj, jeśli oni naprawią tego gena, ja będę już przesrany w skrócie. Jakby został mi wycinak i parę innych. Okej. No i powiem tyle. Ziomek się zgubił. Mógł chwilę poczekać, aż zacznę podnosić tego typa. On uznał, nie, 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 zrobię to po chwili. Tak szczerze, ja nie, no nie wiem, jak on mógł to tak zrąbać. No i co, no uciekł mi jakoś tędy. No niestety zgubiłem go, trudno. Albo jednak nie, jednak go nie zgubiłem. Ej, bo ten mecz zaczyna być dobry. Co jest? Ja teraz przez paletę przeskoczę, ja to zniszczę. Mogę użyć tego mojego skilla, ale mi się nie chce. Kurde, na szaklu mnie będzie teraz robił ziomek. A, no bez kitu, on mnie teraz robi na szaklu. Mogłem użyć tej mojej umiejętności, ale nie chciałem się. Dobra, ja mam pomysł, po prostu go walnimy z tej naszej umiejętności. I po prostu chodźmy teraz do tej typiary. No i, bo nie mam pojęcia, jak to inaczej możemy zrobić. Jakby... Jeśli inaczej tego nie zrobimy, to będzie kiepsko. Kurde, w ogóle wyłączyłem tryb streamowania, więc jak ktoś będzie do mnie pisał teraz, to ten... Na Discordzie to będziecie mieli likowanie. Teraz zdałem sobie z tego sprawę. Okej. Nie. Kurde, ale mądra osoba, bo nie użyła palety. Teraz uży... A. Serio? Kurde, prawie. Dobra, i tak zniszczyłem paletę, więc jestem zadowolony. Trzeba wrócić do tego gena, bo ja coś czuję, że ten ziomek już może to naprawić. Jakby, to trzeba takie... Jakby dysonans jest dobry, ale on działa właśnie jak są dwie osoby. Ta, uciekł mi. Trzeba kopnąć tego gena jak najszybciej. O, właśnie. W złą stronę pobiegłeś, ziomek. Tam miałeś szakla, na którego totalnie nie umiem grać, a tutaj to ja cię raczej porobię. No. Nie wiem, co on sobie myślał. W ogóle, czekaj, on serio przeskoczył przez okno? Jeśli tak, to trochę dziwne, że gra dopiero mi teraz to załapała, że ten ziomek przeskoczył przez okno, ja nawet tego nie widziałem.
Kurde, ale no mówię, skiny do Dead by Daylight to są takie, że super, są zajebiste, ale grasz z killerem i masz zajebistego skina, to ty nawet go nie widzisz. A grasz czym? Jak grasz z surwem, to widzisz nie dość, że swojego skina, to jeszcze tego skina killera. Jest takie... No zgadnijcie, kto wygrał. Dobra, gdzieś tutaj się trapdoor zarespił. Nie, to się hatch nazywał w tej grze, nie trapdoor. Trapdoory to były w Minecraft. W tej grze to są hatche właśnie. Kurde, ale ciekawe czy... Dopiero... Nie ucieknie. Zależy, czy pójdzie od razu do bramy. Nie, ja to spieprzyłem. Ja to spieprzyłem. Nie, trzeba użyć tego mojego perka tutaj, żeby... Jeszcze to jest ostatnia szansa na to, że wygramy. Jeśli ta typiara poszła sobie do tej bramy... Kurde, ja to tak spieprzyłem. Miałem ją na widoku. Mogłem już, nie wiem... Pozostawić tego hacza i pewnie to naprawia tą bramę. Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Okej, dobra, jest szansa jeszcze, widzowie. Nie, mamy szansę jeszcze jakąkolwiek. Kurde, no nie. Dobra, ale jeśli będę teraz ganiał, to bez problemu nam się to uda zrobić. Dobra, mogę użyć szału, ale jak dla mnie useless będzie szał teraz. Zresztą on, nie wiem, czy szał działa na ostatniego surwa. Dobra, mamy to, mamy wycinaka. No, no i pięknie. Ej, dobry meczek, tak szczerze, tym Legionem. Nie? W dupie cię mam, ziomuś. Ja to sobie odcinek nagrywam, a ty mi mówisz, że on cię nie wieszał. No szanujmy się. No, może ci nie powieszę jak ten, jak do haka nie dotrę, ale w przeciwnym wypadku cię powieszę. O, dobra, nie, nie. Ucieknie mi, ucieknie mi, ucieknie mi. Wiedziałem, że mi ucieknie. Mogę go zostawić na wykrwawienie tak fyry. Wycinak! Ja wiem, że ten. Bo ja robię film na YouTube, a ty pewnie se sprawy nie zdajesz. Dobra. Na czas cię porobię, ziomek. I co? Jak działa szał? Wolę nie testować, jak działa szał. No ta, w dupie cię mam, wycinek, mówię ci. Pójdę po prostu z tobą na jakiś inny hak. Tam jest jakiś hak w pobliżu. O, ten bez sensu. No i on tak by nie zdążył z czasem ten wycinek. No, ziomek, co ty w ogóle próbujesz wygrać ze mną, potężnym Legionem? I pyk, ciebie też na hak. No i ładny meczyk, ładny meczyk. Opa, jeszcze ci taki taniec zatańczę przy moim pięknym haku ze trzema flagami. No. Ale pa co robię, pa co robię. No i łatwo, mamy. Udało się, wygrałem mecz.
Ej, dobry mecz poszedł. Tak dawno. To taki prosty meczek w sumie. Raczej wam się odcinek powinien spodobać. No i pa, o dobra, tutaj też widać skina. W sumie fajny jest. No. Może nie jest jakimś najlepszym skinem, jaki istnieje w grze, ale nie jest zły, mi się podoba. No, ja widziałem z nim w ogóle fanarta kiedyś. O kurde, wy to widzicie? Ej, czy trzeba napisać GG, GG. No, żeby wiedział, że wygrał ten, to znaczy przegrał z gościem, co napisał mu GG. No, to oczywiste, to oczywiste. Jaką ja nagrodę mogłem dostać z Battle Passa darmowego? Pewnie Blood Pointsy. Znając Dead by Daylight, ale zobaczymy zaraz, co dostaliśmy. No i Blood Pointsy niestety, tu dopiero jest coś fajnego, taki nie wiem, co to jest. Co to jest? To jest a, namiot, ja myślałem, że to jest taki hełm na głowę. No, jak kosmonauci mają. A nie, czekaj, jeszcze mam to do odebrania, to sobie to też odbiorę, co nie? Ok, aha, błąd archiwów, wow, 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 po prostu wow. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku, widzowie, molto bene i do następnego, pa, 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 pa.